Zaczynasz swoją przygodę z YouTube i nie widzisz efektów? A może borykasz się od jakiegoś czasu z tym, co w ogóle masz nagrywać na swoim kanale? W dzisiejszym filmie opowiem Ci, jakie filmy dają Ci najlepsze efekty, najlepszą ilość wyświetleń długofalowo. Ale żeby nie było nudno, to dzisiaj zajrzymy sobie na kanały czterech zupełnie różnych nisz, czterech zupełnie różnych topowych youtuberów i na ich przykładzie pokażę Ci, jakie filmy działają najlepiej. Zostań ze mną. Zacznijmy od tego, jakie filmy ja faktycznie polecam na start dla osób początkujących na YouTube, czyli takich, które albo dopiero zaczynają, albo są poniżej 1000 subskrypcji. Są to trzy rodzaje filmów, których przykłady dzisiaj zobaczysz szczególnie w tym nagraniu. I te trzy rodzaje filmów przede wszystkim odpowiadają na pytania odbiorców, bo gdzie najłatwiej jest Ci się na początku znaleźć? Otóż w wyszukiwarce YouTube'a i Google'a. YouTube należy do Google'a, tak? I jakie to są te pytania odbiorców? Po pierwsze, co to jest? Czyli tak naprawdę definicje dotyczące Twojej branży, Twojej niszy, na które Ty odpowiadasz. Podstawowe definicje, podstawowe pytania, które zadają widzowie na YouTube. Drugi rodzaj filmów to jest jak to zrobić, czyli tutoriale, tak? I tutaj pokazujemy podstawowe rzeczy, których możemy się nauczyć, problemy, które możemy rozwiązać, tak? Podstawowe tematy, o które pytają ludzie, wpisują je w wyszukiwarkę znowu. Oraz trzeci rodzaj filmów, czy warto coś kupić, czyli tak zwane recenzje, tak? Bo to są takie trzy rodzaje filmów, które najczęściej po prostu ludzie wyszukują na YouTubie. Chcą się dowiedzieć jakiegoś po prostu, jakiejś definicji czegoś, co nagle ich zainteresowało z jakiegoś powodu. Chcą się czegoś nauczyć, bo po prostu jest im coś potrzebne, albo chcą rozwiązać jakiś problem, albo faktycznie chcą coś kupić i potrzebują kogoś, kto im pokaże daną rzecz i już ją na przykład przetestował. Ważne jeszcze, i to też dzisiaj pokażę Ci na tych przykładach, o których będziemy rozmawiać, jest to, że każda nisza ma też swoje takie topowe tematy i takie jakby trendy, które jeżeli na tyle dużo gdzieś tam siedzisz na YouTubie i je obserwujesz, to też możesz je wplatać. Natomiast jeżeli nie korzystasz za bardzo z YouTube'a, do czego Cię jednak zachęcam, no to faktycznie na początku może być Ci trudno znaleźć te trendy, te tematy, natomiast pokażę Ci, jakie to trendy właśnie mogą być. I jeszcze jeden rodzaj filmów tak dodatkowo, to są filmy związane z kalendarzem, a tak naprawdę z tym, co się dzieje w ciągu roku i są branże, w których faktycznie jest to ważne i na przykład będzie branża artystyczna, rysunek, malarstwo i tak dalej.
gdzie idą na przykład święta wielkanocne i w związku z tym osoby, które prowadzą te kanały, już teraz zaczynają nagrywać filmy o tym, jak zrobić kartkę świąteczną, jak zrobić jajko, jak je pomalować, jak przyozdobić dom i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy trzy podstawowe pytania odbiorców, trzy tematy podstawowe filmów, a do tego mamy jeszcze trendy, niszy i topowe tematy oraz filmy związane z kalendarzem. Przechodzimy sobie do tych naszych case study, do tych kanałów, o których będziemy dzisiaj mówić i na ich przykładzie pokażę Ci, jakie te filmy najlepiej u tych osób działały. Pierwszy kanał, na który sobie dzisiaj zajrzymy, to jest kanał Maxineczka. Maxineczka zajmuje się przede wszystkim <clears throat> urodą, makijażem, kosmetykami, tak? Czyli tutaj będzie bardzo dużo recenzji i bardzo fajnie one będą działać. Natomiast ona już ma 631 tysięcy subskrybentów, więc może sobie pozwolić na to, że też gdzieś tam robi jakiegoś vloga i ludzi to po prostu interesuje, bo ma rzeszę swoich po prostu fanów, tak? W związku z tym są różne filmy na kanale Maxineczki, jeżeli sobie popatrzymy, to są właśnie vlogi, to są jakieś 10 najlepszych korektorów dla każdego, polskie nowości, drogeryjne hity i porażki i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co ja bym chciała z Wami dzisiaj zrobić, to spojrzeć tak naprawdę na te filmy, które działają długofalowo, czyli te filmy, które nagrasz raz i one staną się takimi Twoimi pracownikami i będą pracować na Ciebie cały czas, tak? Czyli za rok, za dwa, jak Ty będziesz na wakacjach, jak będziesz się gdzieś tam obijać albo będziesz mieć gorszy moment w swoim życiu i nie będziesz tak często nagrywać, no to w tym momencie te filmy dalej będą działać. Więc przejdziemy sobie w tak zwane popularne na kanale Maxineczki i zobaczmy, jakie to są te filmy, które mają największą ilość wyświetleń, ale w domyśle to są też filmy, które cały czas zbierają wyświetlenia i one dalej są w rankingu YouTube'a wysoko i pojawiają się w wyszukiwarce. I tutaj już na pierwszy rzut oka rzuca się to, że będą to filmy tutorialowe i będą to filmy też takie, powiedziałabym, podstawowe, definicyjne w danej branży, w branży akurat makijażowej. I format, który ja na przykład lubię bardzo, jeżeli chodzi o właśnie te proste, podstawowe filmy na YouTubie, które polecam osobom początkującym robić, to jest jak coś zrobić. Czyli na przykład jak namalować idealną kreskę eyelinerem, tak? To jest mój ulubiony sposób na robienie tytułów dla osób początkujących, dlatego że najłatwiej jest Wam to też wytłumaczyć i najłatwiej Wy potraficie to później wdrożyć. Natomiast czasami wystarczy zastosować hasło, frazę kluczową, tak, która oznacza jakiś podstawowy temat w Waszej niszy. Na przykład makijaż powiększający oko.
To jest jeden z takich podstawowych tematów w branży makijażowej. Podstawy makijażu, jak pracować z cieniami, tak? Czyli tutaj już mamy znowu wstęp jakby do makijażu, podstawę makijażu, tak? Jak zacząć się malować? Można by zrobić taki film, tak? W tej branży. Tutaj znowu makijaż powiększający oczy. Zobacz, to co ona tutaj zrobiła, to widziała jakby, że makijaż powiększający oczy, film, który zrobiła 10 lat temu, zadziałał bardzo fajnie, więc 5 lat później zrobiła film makijaż powiększający oko plus błędy w makijażu, podstawy makijażu, tak? Więc te podstawy makijażu, jak pracować z cieniami, jak powiększyć oko, działają tutaj u niej najlepiej. Kolejna rzecz, klasyczny makijaż wieczorowy, tak? Mamy podkreślanie, malowanie brwi, tak? Czyli w pewnym momencie kobiety zaczęły bardziej zwracać uwagę na malowanie brwi, tak? I taki film się mocno przyjął. Tutaj później też takie urodowe, manikir hybrydowe, zakładanie, zmywanie, ulubione kolory. To znowu jest jakby film podstawowy, bo można się nauczyć, jak sobie zrobić hybrydę samodzielnie, tak? I tutaj kolejny, jak namalować idealną kreskę eyelinerem. Czyli jak coś zrobić, mamy tutorial i jest to temat, no ja jako kobieta i Ty prawdopodobnie też, jeżeli jesteś kobietą, wiesz, że namalowanie idealnej kreski eyelinerem nie jest proste i jest tematem bardzo popularnym i wśród młodszych, i wśród starszych kobiet, tak? Więc znowu strzał w dziesiątkę, tak? Jak umyć gąbkę do makijażu? Najszybszy sposób na mycie gąbek do makijażu. I teraz tak, oprócz tego, że mamy te tytuły, to pamiętajmy o tym, że nie dość, że mamy tytuł napisany, to jeszcze mamy do tego możliwość zadbania o nasze SEO, o nasze pozycjonowanie filmu, także w opisie, ale także w tagach naszego filmu. Więc nawet jeżeli ja tutaj nie mam hasła, jak umyć gąbkę do makijażu, to ono może być w opisie, ono może być w tagach, tak? Czyli my je możemy stosować zamiennie, te różnego rodzaju frazy i pytania, tak? No i później mamy makijaż do pracy, znowu taki bardzo podstawowy temat, który będzie się powtarzać. Najczęstsze błędy w makijażu. I tu już wchodzimy bardziej w te takie trendujące, topowe tematy w danej niszy. I tutaj właśnie te 5 błędów, 5 najlepszych, 5 coś tam będzie bardzo popularne w branży makijażowej. 5 błędów w makijażu, których nie zauważysz, a powinnaś. Konturowanie twarzy kremowymi podkładami, co i jak, tak? To są filmy, które po prostu są bardzo podstawowe i one nie mówią o tym, jak zostać makijażystką, tylko jak zacząć, jak zrobić idealną kreskę, jak zrobić makijaż wieczorowy i tak dalej, i tak dalej. Więc zobacz, tu są podstawy i te filmy mają najwięcej u Maxineczki wyświetleń na jej kanale i z dużym prawdopodobieństwem te filmy cały czas zbierają wyświetlenia, więc zachęcam Cię do tego, żeby się nad tym zastanowić. Przechodzimy teraz do innej niszy zupełnie, a mianowicie do niszy, powiedziałabym, rysunkowej, artystycznej, malarskiej, zwał jak chciał. Natomiast Sami jest też bardzo popularna, jak widać 548 tysięcy subskrybentów. No i ona faktycznie na swoim kanale pokazuje różnego rodzaju techniki, to jak maluje, co maluje i tak dalej, i tak dalej. I tutaj już jakby na tym etapie ona właściwie co gdzieś tam nie opublikuje, no to sobie gdzieś tam to fajnie idzie. Więc ona czasem rysuje znane osoby z seriali animowanych, robi jakieś zakupy na ślepo, tak? Robi dużo różnych challenge'y, wyzwań, ma też bardzo młodą publiczność, tak? W związku z tym pewne rzeczy robi. Ale na przykład ma też markery z Biedronki, więc jakby też pokazuje, że można pewne rzeczy kupić w dyskontach, tak? I tak dalej, i tak dalej. Natomiast zobaczmy sobie, jak to faktycznie u niej działa, jeżeli chodzi o te najbardziej popularne filmy, a nie o te najnowsze. Jeżeli chodzi o najbardziej popularne filmy, najbardziej popularny film ma 1,5 miliona wyświetleń, kolejny 1,2 miliona, tak? I tutaj już widać, że są mocniej jakby wyeksponowane trendy danej niszy, czyli będą to różnego właśnie rodzaju wyzwania, tak? Będą to tak zwane kontry, czyli mamy promarkery kontra mazaki z Ikea na przykład, tak? Tego typu rzeczy w tej niszy bardzo fajnie się sprawdzają. Czy właśnie jakieś takie trendujące filmy, bajki i tak dalej. Ona będzie rysować te rzeczy i dalej będzie się fajnie pozycjonować. Więc czy to jest coś, co ja polecam na początek robić, jeżeli chodzi o branżę artystyczną? Niekoniecznie, natomiast chciałabym Wam zaznaczyć, że jest to też ciekawy sposób na filmy, więc można swoje filmy tutorialowe w branży artystycznej na przykład przełamywać, na przykład co trzeci film, takim filmem bardziej topowym, trendującym, z jakimś wyzwaniem, z jakąś właśnie kontrą. Więc tutaj mamy troszkę inaczej, ale znowu jeden z czterech pierwszych filmów to jest film typowo tutorial, jak narysować twarz. I ma milion wyświetleń, tak? Więc te filmy też się tutaj pojawiają. Natomiast tutaj można faktycznie sobie zobaczyć, że też te trendy są bardzo, bardzo ważne, ale też między tymi trendami znajdują się filmy typu jak zacząć rysować, 15 porad dla początkujących, tak? Więc Musicie zawsze też w swojej branży zrobić sobie taki research konkurencji, najlepiej też właśnie tej topowej, albo takiej trochę wyżej niż Wy na pewno i zobaczyć, jakie faktycznie filmy tam działają i czy są jakieś trendy, które są bardzo, bardzo popularne. Przechodzimy sobie do kolejnej niszy i tutaj akurat będziemy mieć trochę inaczej. Będzie mniejszy kanał, 18,5 tysiąca subskrybentów, Fizjomate, tak? No i tutaj mamy kanał typowo, bym powiedziała, fizjoterapia i treningi pod kątem właśnie osób też trenujących. Tutaj takie, chciałam coś z branży zdrowia, ale akurat ten kanał mnie tak mocno zainteresował. Tak więc wchodzimy sobie i widzimy najnowsze filmy i tutaj mamy bruksizm, zgrzytanie zębami, przysiad, ból szyi i karku, powrót do sportu po kontuzji i tak dalej, i tak dalej. W ogóle bardzo mocno widzę na tym kanale właśnie takie definicje, wytłumaczenia pewnych schorzeń, tak? Co powoduje pewne schorzenia i co zarazem też rodzi, jakby otwiera drogę ku temu, żeby zrobić tutorial w pewnym sensie do tego, jak z czymś działać, jak sobie poradzić z jakąś dolegliwością na przykład. Ale przejdźmy sobie do popularnych i tutaj zobaczymy, że właśnie te definicje trochę tak jakby najlepiej działają, że mamy ból biodra, tak? Że ktoś wpisze sobie w wyszukiwarkę ból biodra, co może być jego przyczyną i ewentualnie jeszcze w filmie z założenia dostanie informację, co z tym robić. No bo jak już wiemy, co jest powodem, co jest przyczyną, tak, takiego bólu, no to możemy sobie z tym działać. Mamy ból barku, mamy stopę cukrzycową. Stopa cukrzycowa w tytule, tak? Czyli fraza kluczowa, bardzo podstawowa definicja, co to tak naprawdę jest i jak o to zadbać, tak? Mamy drętwienie rąk na rowerze, jak ustawić kierownicę w rowerze, tak? Połączenie trochę definicji i trochę właśnie tego tutorialu, jak coś zrobić. Jakieś zapalenie rozcięgna podeszwowego, tak? Tutaj mamy filmy. Uszkodzona łękotka. To są filmy, które w tej branży będą fajnie działać, ale znowu my mamy po prostu pewne schorzenie i te tytuły są zorganizowane wokół tego schorzenia właśnie i dalej po prostu jest rozwijany ten temat, tak? Czym są zakwasy, jak sobie z nimi radzić, cała prawda o DOMS i tak dalej. Tak? Cytrulina, jak działa i co daje, tak?
Różne właśnie takie tematy. I to są zawsze takie tematy podstawowe, zawsze jest definicja czegoś, rozwiązanie, tutorial, przyczyna i tak dalej, tak? Więc tutaj nie ma na zasadzie jak po prostu ja uważam, że coś tam, tylko na początku drogi te filmy najlepiej działają, które edukują Twoich widzów od podstaw, tak? I te filmy, zobacz, one działają długofalowo, bo te filmy zbierają wyświetlenia cały czas. I przechodzimy sobie do ostatniej niszy już dzisiaj, a mianowicie przechodzimy sobie do niszy takiej, powiedzmy, psychologicznej, niszy takiej związanej z mentalem, dosyć popularnym teraz, a mianowicie do kanału Kasi Sawickiej, która ma 166 tysięcy subskrybentów. I ostatnie filmy tutaj są o tym, jakie są sposoby na odkrycie geniusza w swoim dziecku, czego szkoła nie mówi o inteligencji dzieci i tak dalej, i tak dalej. I to są bardziej takie tematy, bym powiedziała, już gdzieś tam bardziej zaawansowane, takie tematy, które nie są do osoby, która dopiero weszła na YouTube'a, bo ma jakiś problem natury psychologicznej, tylko tutaj już jest więcej takich osób, będzie to oglądać, które są w społeczności naszej tutaj Kasi, tak, ale także osoby, które już w tym temacie psychologicznym bardziej siedzą i po prostu pewne jakieś głębsze tematy ich interesują. Natomiast jak przejdziemy sobie do popularnych, czyli do tych filmów, które mają najwięcej wyświetleń i najdłużej sobie żyją na tym kanale, z dużym prawdopodobieństwem, tak, bo jakby też tu statystyki tego nie pokazują, no to już mamy też pokazane, że są pewne tematy w tej niszy, w tej branży, które są bardzo popularne. I na przykład będą to toksyczni ludzie, tak? I też tutaj jakby Kasia też wtedy zauważyła, wypuszczając ten film, zauważyła taki trend, że toksyczni ludzie to jest dobry temat i fajnie jest go gdzieś tam pociągnąć. Dlatego mamy toksyczni ludzie, 8 cech, jak ich rozpoznawać i jak sobie poradzić, tak? Mamy na przykład film Toksyczni ludzie 2, tak? Który też znowu bardzo fajnie sobie poradził, tak? Może nie ma tych 2 milionów wyświetleń, ale 200 tysięcy jest, jest to top 11, tak? Na tym kanale. Ale mamy też toksyczny narcyzm. W ogóle narcyzm i narcyzm, narcyzi są bardzo popularnym tematem w tej niszy. Osobowość borderline, tak? To jest znowu temat tak naprawdę definicja. 8 cech i jak rozpoznawać. Zobacz, toksyczni ludzie, 8 cech, jak rozpoznawać. Osobowość borderline, 8 cech, jak rozpoznawać, tak? Czyli już mamy jakiś taki wzór na to, co zadziałało i fajnie jest to kontynuować. Natomiast tutaj jeszcze oczywiście mamy film w cudzysłowie tutorial, jak coś zrobić, jak budować pewność siebie, tak? Więc tego typu rzeczy, jak stawiać granice w relacjach z ludźmi, czyli znowu uczysz kogoś, jak coś zrobić. I to nie zawsze musi być jak wbić gwóźdź, czyli jak fizycznie coś zrobić, ale jak sobie z czymś poradzić, tak? Właśnie w branży na przykład takiej psychologicznej, mentalnej, szukania pracy, rozwiązywania problemów, czy prowadzenia biznesu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na przykład kolejne tematy, znowu powrót do narcyzów, tak, że jest temat o narcyzie, są dorosłe dzieci alkoholików, tak, tego typu rzeczy. Tutaj są, ale każda nisza, tu też warto wiedzieć, ma swoje tematy, nazwałabym to takie mocno poruszające i które nie zawsze są proste do poruszenia na samym początku. I tutaj jest to na przykład dobry seks w związku. No i zobaczmy, to jest top 3 tego kanału, tak? Więc znowu, niby tutaj to nie jest aż taki temat, aż tak psychologiczny, nazwijmy to. Nie każdy sobie gdzieś tam go w YouTube'a wpisze, jeszcze w tej naszej trochę mentalności polskiej tym bardziej. Natomiast, no, jak czasami odważymy się poruszyć jakiś taki albo nietypowy, albo wrażliwy temat, nazwijmy to, no to w tym momencie widać są efekty. Więc mam nadzieję, że te cztery nisze pokazały Ci, jak ważne jest to, aby po prostu znaleźć tematy, które są poruszane najczęściej, które są topowe, ale też odpowiadać na faktycznie definicje, podstawowe pytania tych widzów, odbiorców, które wpisują w wyszukiwarkę i od tego fajnie jest zacząć i budować Twój kanał na YouTube. Nie samymi wyświetleniami karmimy algorytm YouTube, więc ważne jest też to, aby zadbać o to, jaki mamy średni procent obejrzenia później tego naszego filmu, bo to, że ktoś kliknie, to jeszcze nie znaczy, że zostanie do końca. A wpływ na to, jak długo oglądają filmy nasi widzowie, ma to, jak je zaczynamy. Dlatego bardzo mocno zachęcam Cię do obejrzenia filmu na kanale Jak zaczynać i jak kończyć filmy na YouTube, który teraz wyświetlił Ci się na ekranie końcowym. On pomoże Ci zwiększyć czas średni oglądania Twojego filmu, ale także rozwijać Twój kanał. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!